Modlitwa za zmarłych rodziców. Boże, Ojcze pełen miłosierdzia, składam przed Tobą moją pokorną modlitwę za duszę moich zmarłych rodziców. Dziękuję Ci za dar życia, który otrzymałam od nich, za ich miłość, opiekę i poświęcenie. Proszę Cię teraz, abyś obdarzył ich duszę swoim miłosierdziem i otoczył ich światłem Twojej obecności. Proszę Cię, Ojcze, abyś przyjął ich do swego królestwa, do miejsca przygotowanego dla tych, którzy kochają Ciebie. Niech zostaną uwolnieni od wszelkich grzechów i niedoskonałości, a ich dusze odnajdą wieczny spokój w Twojej miłości. Ofiaruję Ci, Ojcze, wszystkie ich dobre uczynki, wszystkie ich dla mnie poświęcenia, ich modlitwy i troskę. Niech ich dziedzictwo trwa w moim sercu, abym kontynuowała ich dobre dzieło na ziemi. Boże, obdarz mnie siłą i pocieszeniem w żałobie. Pomóż mi zrozumieć tajemnicę życia wiecznego i uwierzyć, że w Twoim miłosierdziu zmarli znajdują wieczne szczęście. Tę modlitwę ofiaruję Ci, Ojcze, za duszę moich zmarłych rodziców, w nadziei, że w Twoim miłosierdziu odnajdą oni wieczny spokój i szczęście. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.